Czas na uderzenie newsów. Twórcy Chernobylite, gry survivalowej rozgrywającej się w Czarnobylu, pokazali dłuższy fragment rozgrywki. W nim oglądamy takie elementy jak eksploracja, crafting czy walka. Całość prezentuje się bardzo okazale, ale pamiętajmy, że produkcja jest jeszcze na etapie tworzenia i zbiera pieniądze na Kickstarterze. Obecnie gra ma 93 tysiące ze 100 tysięcy, o jakie poprosili twórcy. Poznaliśmy datę premiery Mordhau, sieciowej gry akcji od słoweńskiego studia Triternion. Produkcja wyjdzie 9 kwietnia na PC-tach w cenie około 114 zł. Sama gra ma przypominać Chivalry czy For Honor. Zobaczymy więc starcia sieciowe przy udziale 64 osób, utrzymane w konwencji bitew średniowiecznych. W tle oglądacie nowiutki zwiastun. Cenzura gotowa? To lecimy z newsem na temat gry erotycznej. Subverse to produkcja, która wystartowała niedawno na Kickstarterze. W niej mamy eksplorować kosmos w stylu strzelankowym oraz strategicznym, przy okazji werbując wojowniczki, z którymi można świętować wygraną, bo produkcja zebrała już $1 milion od graczy na Kickstarterze.
Different colored endings.
A skoro jesteśmy przy cenzurze, w sieci można przeczytać, że Irak zbanował Fortnite Battle Royale oraz PlayerUnknown's Battlegrounds. Powodem jest negatywny wpływ gier na zdrowie, kulturę i bezpieczeństwo społeczeństwa. Często takie doniesienia są nieprawdziwe albo nieprecyzyjne, więc traktowałbym je z dystansem. Na wszelki wypadek przed wycieczką do Iraku skasujcie z telefonów rzeczone produkcje. Steel Division 2, nowa gra studia Eugen Systems, zaliczy drobne opóźnienie. Produkcja wyjdzie 20 czerwca tego roku. Osoby, które zamówią jej specjalną wersję, będą mogły zacząć grać 18 czerwca. Sama decyzja o opóźnieniu tytułu jest tłumaczona chęcią poprawienia trybu Army General. Zainteresowanych informujemy także o otwartej becie, która ma wystartować 29 maja.
The data is clear. It's right.
W dziale plotek plotki większe i mniejsze. Po pierwsze, jeden z użytkowników strony GTA Forums odkrył portfolio jednego z byłych pracowników Rockstar India, który miał w opisie swoich dokonań informacje o pracy nad samochodami do DLC z GTA 5 oraz nadchodzącego GTA 6. Nazwisko tego producenta pojawia się też na liście deweloperów Red Dead Redemption 2, co miałoby uwiarygodnić doniesienia. To znaczy to, że Rockstar tworzy GTA 6 wydaje się oczywistością, no ale okej. Inne plotki głoszą, że powstaje gra z uniwersum Suicide Squad utrzymana w stylu Destiny 2 czy The Division 2. Pogłoski mówią, że poznamy ją w czerwcu, a możliwym deweloperem jest Rocksteady, czyli twórcy serii Arkham. Nie macie dość? Serwis VNN, specjalizujący się w newsach na temat Valve, twierdzi, że wyciekły screen z Left 4 Dead 3, które było tworzone jakiś czas temu. Gra została jednak podobno skasowana.
Oh, it's supposed to be at a potluck.
Mocny content dziś, papatki i wesołego jajka!